Witajcie ponownie. Trochę mnie nie było, no ale cóż, każdy musi trochę odpocząć. Ja przy okazji swojego urlopu zdecydowałem się na to, aby sprawdzić bardziej niż zawsze Fiata Freemonta. Dlaczego akurat ten model? Hmm. Bo jest to bardzo ciekawa propozycja w swoim segmencie dużych siedmioosobowych uterenowionych vanów. E, bardzo mało popularna na naszym rynku, co jest o tyle dziwne, że samochód specjalnie drogi nie jest, bo nie oszukujmy się. E, niewiele ponad dziewięćdziesiąt tysięcy za wersję podstawową i około stu trzydziestu tysięcy złotych za wersję w najbogatszej wersji wyposażenia z najmocniejszym dwustuosiemdziesięciokonnym silnikiem, to naprawdę bardzo ciekawa propozycja. I takim też autem jedziemy. E. I takim też autem jedziemy. Fiat Freemont z dużym benzynowym silnikiem pojemności trzy i sześć dziesiątych litra i mocy dwustu osiemdziesięciu koni. Co to znaczy? No tylko jedno. To naprawdę bardzo dobrze przyspiesza. E, co równie ważne, no, zwłaszcza podczas długich wakacyjnych wyjazdów, auto jest wyposażone w automatyczną skrzynię biegów sześciostopniową, która płynnie, bez zbędnych szarpnięć zmienia biegi. E, mieliśmy okazję to sprawdzić naprawdę w, e, mieliśmy. Miałem okazję to sprawdzić w różnych, bardzo specyficznych warunkach. E, trasa zaczynała się w Warszawie, kończyła się w Kudowie Zdroju. E, zatem była droga ekspresowa, zwykła droga jedno, jedno, jednojezdniowa, autostrada. E, w każdych tych warunkach Fiat ujawniał swoje zalety, ale również nie oszukujmy się, każdy samochód ma jakieś wady. No, w tym przypadku e, największą wadą tego modelu jest zużycie paliwa. Cóż, nie oszukujmy się, trzy i osiem dziesiątych litra, dwieście osiemdziesiąt koni to naprawdę musi wypić. O ile w trasie nie ma z tym specjalnego problemu, bo nawet przy autostradowych stu czterdziestu kilometrach na godzinę auto spokojnie zużywa poniżej dziesięciu litrów na sto kilometrów, o tyle już jazda w mieście to masakra dla naszego portfela, bo uzyskanie zużycia na poziomie osiemnastu, dziewiętnastu, dwudziestu litrów na sto kilometrów, wszystko jest uzależnione od tego, jak Gwałtownie przyspieszałem podczas ruszania ze świateł, nie jest specjalnym wyczynem. Takie wyniki osiąga się tak. Ale wracajmy do naturalnego środowiska tego samochodu. Nie oszukujmy się, to auto nie zostało stworzone po to, aby dojeżdżać nim do pracy codziennie, stać w korku, bo no, zużycie paliwa będzie bardzo wysokie. Ale podczas jazdy w trasie jest naprawdę bardzo fajnie. Niec, miałem nieco e, obaw podczas e, swojej podróży do Kudowy Zdroju, a właściwie na drogę z Kudowy do Radkowa. A, miałem taki kaprys, stwierdziłem, że przejedziemy się legendarną, polecaną przez wszystkich trasą stu zakrętów w Górach Stołowych. Hm, faktycznie, trasa robi wrażenie, ale robi też wrażenie coś innego. To, jak idioci się tam pojawiają, co robią ze swoimi samochodami, co robią, z, jak traktują innych użytkowników dróg. Nie oszukujmy się, no, to jest droga publiczna, nie jest stworzona do tego, żeby się na niej ścigać. Można się po niej przejechać, popodziwiać bardzo fajne widoki, ale nie znaczy to, nie znaczy to, to, że wybierając się na trasę stu zakrętów, musimy zaraz jechać jak idiota, wyprzedać w każdym miejscu, gdzie nikt normalny tego by nie zrobił, bo mamy szybkie, mocne auto, bo chcemy sprawdzić się, czy potrafimy jeździć po zakrętach. Okej, chcesz sprawdzić się na zakrętach? Wynajmij sobie tor, poszalej na torze, nie w takim miejscu. E, tą trasę pokonałem Fiatem Freemontem dwa razy, no, tylko i wyłącznie dlatego, że nawigacja w tamtych warunkach wyjątkowo dziwnie się zachowała i poprowadziła mnie w zupełnie innym kierunku niż chciałem jechać. Efekt jest taki, że kolano jeszcze dzisiaj mnie boli od ciągłego, ciągłego hamowania i utrzymywania się na fotelu, który jest skórzany, śliski i bardzo kiepsko wyprofilowany. Jeśli, jeśli chodzi o oparcie, oparcie jest wyprofilowane super, natomiast samo siedzisko jest wyprofilowane tragicznie i podczas zjazdów, podjazdów na tych górskich serpentynach utrzymanie się na fotelu naprawdę było nie lada wyczynem, <laughs> zwłaszcza dla mięśni nóg. Udając się na tamtą drogę, miałem pewne obawy co do tego, czy Fiat Freemont nadaje się do takiej jazdy. Hm. Faktycznie, dwieście osiemdziesiąt koni to gigantyczne przyspieszenie podczas jazdy po prostej, ale w zakrętach hmm, to już nie jest takie fajne auto. Dlaczego? Masa, wysoko położony środek ciężkości i nawet napęd na cztery koła nie pozwolą nam zniwelować do niedoskonałości konstrukcji, jaką jest van, tak? Czyli wysoko położonego środka ciężkości. Zatem sobie przejechaliśmy się trasą stu zakrętów e, rekreacyjnie w obu kierunkach. Faktycznie Fiat Freemont nadaje się do takiej jazdy, <laughs> pod warunkiem, że wybraliśmy się na wycieczkę. Zresztą nie pochwalamy ścigania się na drogach publicznych. Wybraliśmy się na wycieczkę. Chcemy podziwiać, zatrzymywać się na miejscowych parkingach, patrzeć, co nam natura ciekawego stworzyła. Zatem Fiat Freemont prowadzi się całkiem przyzwoicie jak na dużego vana.
Niedoskonałości zawieszenia rekompensuje nam bardzo mocna jednostka napędowa, która podczas każdego ruszania ze świateł sprawia nam mnóstwo radochy. Przejechaliśmy podczas no, prawie dwóch tygodni tysiąc siedemset kilometrów po polskich drogach. Nie wyjeżdżaliśmy za granicę, żeby było ciekawiej. Stwierdziliśmy, że zwiedzamy tylko i wyłącznie Polskę. I zużycie paliwa średnie wyniosło dwanaście i pół litra na sto kilometrów. To nie jest to wynik nadzwyczajny, ale nie oszukujmy się, nie jest też jakiś tragiczny. E, zwłaszcza, że jeździliśmy w górach, często hamowaliśmy, jechaliśmy pod górę, z góry, hamowanie, przyspieszanie, hamowanie, przyspieszanie, jak to w górach. Zatem dwanaście i pół litra na sto kilometrów to wynik do zaakceptowania w tym przypadku. E, we wnętrzu siedem pełnowymiarowych miejsc. No, dostanie się do, dostanie się do tych miejsc w bagażniku jest nieco utrudnione, e, bo żeby to zrobić, trzeba złożyć oparcie drugiego rzędu siedzeń i przesunąć ciężką kanapę. Ale da się to zrobić, da się usiąść z tyłu. Czy tam będzie komfortowo? Raczej nie. Miejsca w bagażniku, z miejsc w bagażniku nie korzystaliśmy, nie korzystaliśmy podczas wyjazdu. Złożyliśmy je, mieliśmy dzięki temu duży bagażnik, który dla trzech osób był wystarczający. Dla pięciu mogło być ciężko. Ale Fiat Freemont to nie tylko silnik, zawieszenie, to przede wszystkim, przynajmniej dla mnie, wnętrze. Wnętrze, które powinno zapewnić komfortową podróż dla całej rodziny. No i tak chyba jednak było, bo ani ja, ani pasażerowie, no poza może wycieczką do Gór Stołowych, nie narzekali na brak komfortu, na to, że jest im głośno, że jest im niewygodnie. Naprawdę nie było z tym najmniejszego problemu. Z czym mógł być problem? No jedynie z tym, że skórzana tapicerka, której nie znoszę, yy, i słyszeliście to już wiele razy, yy, po kilkunastu minutach, po kilkunastu, dobrze, po kilkunastu minutach, że skórzana tapicerka bardzo szybko się nagrzewa. Jak się nagrzeje, to wsiadanie do takiego auta e, rozgrzanego z gorącymi fotelami naprawdę jest mało przyjemne. A jak jest z pozycją za kierownicą? No, znalezienie pozycji za kierownicą, ustawienie kierownicy fotela w tym przypadku nie stanowi najmniejszego problemu. Nie możemy też mieć specjalnych zastrzeżeń do jakości wykonania kokpitu. W Freemoncie musimy przyzwyczaić się do kilku rzeczy, między innymi do tego, że nie mamy przełącznika wycieraczek z prawej strony. Cóż, ten model pamięta jeszcze koncern Daimler Chrysler. No, nie oszukujmy się, jest to Dodge Journey po włoskim liftingu, który Na dobrą sprawę wyszedł mu na dobre. Mamy lepiej wykończone wnętrze, lepsze materiały w wnętrzu. Wszystko w tym samochodzie jest lepsze. No, a najważniejsze jest to, że pod maską mamy prawdziwy silnik. Prawdziwe trzy i sześć dziesiątych litra, bez turbosprężarki, wolno ssące, które czerpie moc z pojemności, a nie z turbiny, która prędzej czy później ulegnie uszkodzeniu, więc to jest naprawdę fajne. Zatem dwanaście i pół litra, okej, całkiem sporo, ale hmm, pamiętam modele z mniejszymi silnikami, nowoczesnymi, z turbosprężarką, e, o dużo mniejszej pojemności, dużo mniejszej mocy, które, podcza-, które średnio potrafiły zużyć na trasie więcej paliwa niż Fiat Freemont. O czym to świadczy? Że duże silniki wcale nie są takie złe. E, co jest jeszcze fajne we Freemoncie? Mnóstwo schowków. Mamy, e, mnóstwo, e, duże schowki, e, na konsoli środkowej, bardzo duży schowek centralny, c-, e, schowek w podłokietniku, schowek z prawej strony, duże kieszenie w drzwiach z przodu, duże kieszenie w drzwiach z tyłu i bardzo duże schowki pod, e, tylnymi fotelami. Właściwie pod nogami pasażerów, e, którzy siedzą w drugim rzędzie. Czy warto kupić Fiata Fremonta? Tak, ale są dwa warunki. Jeśli będzie to wasze jedyne auto, to wtedy jednak lepiej zdecy-, warto zdecydować się na wersję napędzaną silnikiem wysokoprężnym, która zapewni bardzo ekonomiczną eksploatację. Jeśli jednak szukacie drugiego auta w rodzinie, które nie będzie służyć głównie do jazdy po mieście, a będziecie jeździć nim w trasy, na wycieczki, to dużo lepszą opcją będzie wybór właśnie tego motoru, czyli trzy i sześć dziesiątych litra, dwieście osiemdziesiąt koni, e, sprzężonego z automatyczną przekładnią. Mm, Dzięki temu będziecie mieć zapewnione naprawdę bardzo komfortowe warunki podróżowania, zawsze zapas mocy, e, dostępny do, e, waszej dyspozycji. No i jeszcze jedna ważna rzecz. Nie zagłuszy waszych myśli klekot diesla. Chociaż diesle Fiata wcale nie są takie złe. Hm, są nawet całkiem dobre.